Czołg Matylda dwa został zaprojektowany przez firmę Vulcan Foundry. Produkcja rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, a pierwsze jednostki były gotowe w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Czołgi te zostały nazwane na cześć Matyldy, żony Williama Wielkiego, króla Anglii. Matylda dwa była szeroko używana przez Wielką Brytanię podczas drugiej wojny światowej, zwłaszcza we wczesnych latach konfliktu. Jej potężne opancerzenie czyniło ją trudnym celem dla niemieckich czołgów i działa przeciwczołgowych w początkowych fazach wojny. Brała udział w takich kampaniach, jak kampania w pustyni północnej Afryki, gdzie zdobyła sobie reputację trudnego do pokonania czołgu. W miarę jak Niemcy wprowadzili bardziej potężne czołgi, takie jak czołgi Tiger i Panther, Matylda druga stała się coraz mniej skuteczna w walce. W późniejszych wersjach Matylda dwa próbowano zwiększyć jej zdolność bojową poprzez montaż działa kalibru trzycalowego siedemdziesiąt sześć i dwie dziesiąte milimetra lub innych modyfikacji. Druga wojna światowa postępowała, Matylda dwa była stopniowo wycofywana ze służby czynnej z powodu ograniczeń w prędkości i uzbrojeniu. Została zastąpiona bardziej zaawansowanymi modelami czołgów, takimi jak czołgi Sherman. Była znana jako Queen of the Desert podczas kampanii w Afryce Północnej. Działo Matyldy dwa miało kaliber dwóch funtów, co odpowiadało kalibrowi czterdzieści milimetrów. To działo przeciwczołgowe było podstawowym uzbrojeniem czołgu. Działo Matyldy dwa było skuteczne w niszczeniu wrogich czołgów i pojazdów na krótkim i średnim dystansie w początkowych fazach drugiej wojny światowej. Jednak w miarę pojawienia się lepiej opancerzonych niemieckich czołgów, takich jak Tiger i Panther, stało się mniej efektywne w walce z nimi. Działo Matylda dwa miało ograniczony zasięg i było bardziej efektywne na krótkim dystansie. Zasięg strzału przeciwczołgowego wynosił około czterysta metrów. Czołg Matylda dwa mógł przenosić ograniczoną ilość amunicji do działa. Ilość ta wynosiła zazwyczaj osiemdziesiąt siedem pocisków. W bitwie Matylda dwa była używana do wsparcia własnej piechoty i do niszczenia wrogich czołgów. Działo dwufuntowe mogło przebić opancerzenie wielu niemieckich czołgów używanych we wczesnych latach wojny. Matylda dwa była znana z niskiej prędkości. Prędkość maksymalna czołgu Matylda dwa wynosiła około dwadzieścia cztery kilometry na godzinę na drogach. Jednak na trudnym terenie, takim jak pustynia północnej Afryki, prędkość ta mogła być jeszcze niższa. Czołg Matylda dwa był napędzany silnikiem benzynowym A dwanaście Liberty o mocy około osiemdziesięciu siedmiu koni mechanicznych. Silnik ten był stosunkowo mało wydajny, co wpływało na niską prędkość czołgu. Czołg Matylda dwa był znany ze swojego imponującego opancerzenia jak na swój okres produkcji. Grubość opancerzenia w różnych miejscach wynosiła: przedni kadłub około siedemdziesiąt osiem milimetrów, boki kadłuba około pięćdziesiąt pięć milimetrów, tył kadłuba około pięćdziesiąt pięć milimetrów, górna część kadłuba około piętnaście do czterdziestu milimetrów, wieża około siedemdziesiąt pięć milimetrów.